W dzisiejszym odcinku pokażę, ile mam naklejek z kolekcji Europa z mistrzostw z 1996, wtedy z Mistrzostw Europy. Wtedy była Francja, Hiszpania, Dania, Szwajcaria, Turcja, Chorwacja, Irlandia, Czechy, Portugalia, Niemcy, Bułgaria, Rosja, Szkocja, Holandia, Anglia i Rumunia. Otwórzmy album. Tak tutaj wygląda. Tutaj są naklejki. Akurat tutaj nie ma ich. Tutaj jedna i tam Szwajcaria, Holandia, Szkocja, Hiszpania, Rumunia, Francja, Niemcy, Czechy, Włochy, Rosja, Dania, Portugalia, Turcja, Chorwacja i tyle. To jest na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie i jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Jeżeli Wam się nie podobało, łapka w górę. Więc dzisiaj żegnamy. Będę jeszcze nagrywał tam inne filmiki z gier. Więc dzisiaj się żegnamy. Do zobaczenia. Cześć.